Cześć wszystkim, tutaj Marcin Fryncko z tej strony. Dzisiaj będzie recenzja powieści Nie moja matka Mirandy Smith. <clears throat> No i tak, zaczynamy recenzję. Książkę wydało u nas wydawnictwo Filia w 2021 roku. Powieść, już patrzę, chyba nie ma żadnych innych wydań. Chyba nie ma. Nie. Przynajmniej ja nie widzę. Tak, powieść nie ma innych wydań. No i co, no. Powieść jest... porusza temat macierzyństwa, nie? No matka to jest osoba, której każdy z nas ufa najbardziej, no ona nas urodziła, wychowała. No myślę, że matka mogłaby zrobić coś złego, po prostu nie mieści się w głowie, nie? Z kolei kobieta, no widząc, że jej dziecko jest zagrożone, jest często w stanie poświęcić życie, nie? Żeby je ratować. Z kolei dla wielu kobiet macierzyństwo to jest spełnienie pewnego marzenia, nie? Takiego jednego z najważniejszych. Kobiety, które dowiadują się, że są bezpłodne, doświadczają tragedii i traumy, która często jest z nimi na całe życie. Kryminał Mirandy Smith traktuje właśnie o kwestiach związanych z macierzyństwem, no i strasznymi rzeczami, jakie mogą się z tym wiązać, no, które mogą być udręką i wpłynąć na życie samych dzieci, nie? I wielu innych osób. Fabuła powieści zaczyna się mniej więcej tak, że oto matka głównej bohaterki podczas przyjęcia jej córeczki urodzinowej, główna bohaterka ma na imię Marion Sams. No i podczas tego przyjęcia urodzinowego pojawia się policja, no i aresztuje jej matkę Eileen pod zarzutem porwania, zabójstwa i ingerencji powierniczej. I okazuje się, że kobieta nie nazywa się Eileen Smith, tylko Eileen Sams, tylko Sarah Paxton. No i Marion nie może w to uwierzyć, nie, że jej matka dopuściła się tak strasznych czynów. Z czasem na Marion spada kolejny cios, bowiem policja podejrzewa, że Eileen nie jest jej prawdziwą matką, tylko że Marion jest córką kobiety nazywającej się Amelia Paxton, Amelia Parker, której Której córka została właśnie przez Sarę porwana. No i zrozpaczona Marion postanawia dowiedzieć się prawdy. No, czy naprawdę jest porwaną przed laty Caroline i dlaczego kobieta, którą uważała za matkę przez całe życie, zrobiła coś tak strasznego. No i jaka jest w ogóle prawda w tym wszystkim? Powieść jest połączeniem kryminału i powieści obyczajowej. W Polsce książka jest reklamowana jako mroczny i wciągający thriller psychologiczny, ale no, moim zdaniem ta reklama jest nad wyraz. Autorzy nie musieli się tutaj wstydzić, że powieść ma wątki obyczajowe w dużej mierze. Ponieważ jest to właśnie kryminał obyczajowy i jest on bardzo dobry. Ja mimo iż kryminałów obyczajowych zbytnio nie lubię, zdarzało mi się je po prostu masakrować i rozjeżdżać w recenzjach, jak zapewne widzowie pamiętają. Niemniej powieść Nie moja matka, na tym polu nie ma się czego wstydzić, bo mnie ten kryminał wciągnął. Mimo że jest to kryminał właśnie obyczajowy, których zwykle staram się unikać, nie? To mimo to mnie on bardzo wciągnął. Na bohaterkę spada seria właśnie tragedii, okropnych właśnie podejrzeń, że została uprowadzona przez kobietę, którą nazywała całe życie matką. Nie ma tutaj jakiegoś badania zwłok czy czegoś takiego. Jest tu dużo wspominków i <clears throat> przemyśleń bohaterów. Większość rzeczy, które Marion odgaduje w trakcie tego śledztwa, no to dowiaduje się po prostu z rozmów z innymi postaciami. Książka mimo właśnie tego wątku obyczajowego jest bardzo udana, nie? No ten sam motyw tych tragedii, które spadają na bohaterkę, no, która jest sympatycznie napisana, no troszkę przytłacza i jest to po prostu ciekawe, jak ona z tego wszystkiego wybrnie, nie? Bohaterka ma wokół siebie szereg kochających i wspierających ją osób. Niemniej też z nimi troszkę się będzie musiała rozczarować w pewnych momentach. <clears throat> Niemniej ten wątek właśnie obyczajowy jest tutaj na pierwszym miejscu, tak jak mówiłem. Cała intryga jest zagadkowa mimo koncepcji, kompozycji całego utworu, ponieważ mamy tutaj przeplatanie się po prostu wątków związanych z Marion, no, która prowadzi właśnie to swoje śledztwo, nie próbuje się dowiedzieć, o co w tej całej intrydze chodzi. W międzyczasie jest cała akcja przeplatana fragmentami listu od Eileen, która jej wyjaśnia wszystko po kolei. Może się wydawać, że książka zdradza na początku zbyt wiele, ale absolutnie nie. Nowe wątki są bardzo ciekawie poprowadzone, jest dużo zwrotów akcji ciekawych. No poza jednym, o którym wspomnę za chwilkę. Z czasem pojawiają się też fragmenty z perspektywy Amelii. Jeden jest troszkę na początku, ale później się one też pojawiają częściej, nie? No, czyli kobiety, która według policji jest matką po prostu bohaterki. Cała intryga, cała fabuła kręci się wokół zagadnień związanych z macierzyństwem, z adopcją, z tym po prostu jak kobiety czasami potrafią po trupach dążyć do tego, żeby mieć dziecko. Z tym po prostu jak kobiety dążą, żeby chronić swoje dzieci. Tutaj generalnie wiele rzeczy takich jest związanych z tymi kwestiami. Jest to po prostu bardzo ciekawe. Mnie to po prostu wciągnęło, mimo że w wielu książkach wątki obyczajowe mnie denerwują, nie? Jeśli chodzi o postacie, no to tak jak mówiłem, świetnie napisana jest postać Marion, która jest po prostu sympatyczna i nie sposób się z nią nie zżyć. Inni bohaterowie, jak na przykład Carmen, prawniczka, która jest przyjaciółką bohaterki, która próbuje bronić w sądzie właśnie Eileen. Jest typem wygadanej prawniczki. Inne postacie też są napisane tak, jak powinny być, nie? Wszystkie postacie po prostu są tutaj na swoim miejscu. Jedynie nie podobał mi się wątek Amelii. Generalnie jej późniejsza przemiana troszkę w psychopatkę. Nie chcę zdradzać szczegółów, nie chcę za bardzo spoilerować. No, ale obrzydliwie bogata kobieta powinna być troszkę bardziej przebiegła w niektórych działaniach. Fajnie by było pociągnąć troszkę fabułę w kierunku kryminału sądowego, bo mimo iż tutaj występuje prawniczka, jest tutaj motyw procesu sądowego, to także on jest troszkę zepchnięty na dalszy plan, nie? No generalnie większość wątków jest typowo obyczajowa i no i troszkę szkoda, że że te niektóre wątki kryminalne nie zostały bardziej po prostu pokazane, nie został bardziej pokazany przebieg sądowy, przebieg całego śledztwa. Mogły być jakieś fragmenty z punktu widzenia policjantów na przykład. No troszkę szkoda, że ten wątek kryminalny nie został bardziej tutaj wyeksponowany moim zdaniem. Powieść jest spisana lekko, przyjemnym dla oka językiem. Akcja toczy się szybko i mimo iż niektóre dłuższe przemyślenia bohaterów czy właśnie wspominki potrafią nieco przenudzić, one generalnie służą temu, by nakreślić dzieciństwo Marion. No to jak właśnie nie rozumiała, dlaczego matka ją kryje przed światem. To jest... Niemniej są one niekiedy troszkę przydługawe i moim zdaniem jakby je skrócić, to książka na tym by troszkę nie straciła specjalnie. Niemniej gdy historia nabiera rozpędu, to jest to naprawdę ciekawie, <coughs> staje się coraz szybsza, no to jest to naprawdę ciekawie napisana książka i naprawdę mi się podobało, nie? Dobrze mi się to wszystko czytało, nie miałem jakichś problemów, żeby się nudzić przy powieści, czy żeby ją po prostu odkładać. Wszystkie wątki i motywy po prostu są na swoim miejscu i są po prostu bardzo ciekawe. Autorka po prostu sprawnie połączyła powieść obyczajową z kryminałem, a w zasadzie kryminał z powieścią obyczajową. To zależy, jak to mówi. Ja generalnie uważam, że tutaj właśnie te wątki obyczajowe troszkę przesłoniły ten kryminał i to jest właśnie powieść obyczajowa połączona z kryminałem. No lub kryminał z powieścią obyczajową, jak to woli. Mimo iż wolę bardziej klasyczne kryminały, gdzie bohaterowie po prostu badają sprawy zabójstw, strzelają się z przestępcami i tak dalej. No to wciągnąłem się w tą książkę bez reszty i jest ona ciekawa, jest warta przeczytania. Na pewno umili nam czas i zaintryguje i zaciekawi. Fani kryminałów obyczajowych mogą czytać w ciemno i generalnie im najbardziej to polecam. Niemniej jak ktoś ma ochotę poczytać właśnie jakąś powieść obyczajową z wątkami kryminalnymi lub właśnie połączenie kryminału i powieści obyczajowej, no to też mogą sobie przeczytać. Na pewno się zaciekawią, na pewno się zaintrygują tą historią. Jest to książka po prostu warta uwagi, z ciekawymi wątkami. Polecam, ja dałem tej książce ocenę 7 na 10. Uważam, że jest to cena sprawiedliwa. No moim zdaniem wydawnictwo Filia nie powinno się wstydzić, że wydaje powieść właśnie łączącą kryminał i powieść obyczajową. Mogło spokojnie napisać, że jest to kryminał obyczajowy.
Ponieważ nie ma się tutaj czego wstydzić. W swoim gatunku ta książka jest naprawdę bardzo, bardzo dobra i no i po prostu warta uwagi. To wszystko, co miałem do powiedzenia w dzisiejszej recenzji. Teraz biorę się do przeczytania powieści Trzy Wdowy. Będziecie mieć jej recenzję oczywiście. No i co, ja generalnie biorę się za obróbkę recenzji, no i wrzucenie jej na YouTube, nie? To wszystko, co miałem do powiedzenia w dzisiejszej recenzji. Dajcie znać, czy Wam się podobało. Łapkujcie oczywiście i subskrybujcie mój kanał, ponieważ ja chcę go rozwijać, a bez subów i bez łapek w górę i generalnie bez roznoszenia tego po świecie, no się po prostu nie da, nie? No, fajnie by było, jakby tych wyświetleń było więcej. Ja oczywiście będę inwestować w jakość, natomiast no wszystko po kolei, nie? No wiecie, na jakim ja starym sprzęcie to nagrywam, no i po prostu niestety tak musi być. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, pa w następnej recenzji lub w przeglądzie newsów, zależy kto co lubi.